Hej, zapraszam Was dzisiaj na taki nietypowy tutorial walentynkowy. Trochę już wpada ten makijaż lekko w makijaż drag. I okej, ja chciałam się trochę tym makijażem pobawić. Ogólnie za bardzo też sama nie świętuję tego dnia, czyli 14 lutego. Raczej jestem z tych, co wolą mieć walentynki co rok, właściwie każdego dnia w roku, a nie tylko jednego dnia, więc ja tak nie bardzo. Natomiast wiem, że wiele z Was obchodzi to święto, jedzie na randkę, może gdzieś do kina, nie wiem, cokolwiek. I być może potrzebujecie inspiracji do tego, jaki makijaż wykonać. I wątpię, żeby którakolwiek z Was zdecydowała się odwzorować ten makijaż w 100%, ale jeżeli znajdziecie w tym makijażu jakąś inspirację do swojego makijażu, coś, jakiś element Wam się spodoba lub po prostu będzie Wam się podobał wizualnie tutorial, to też się ucieszę. Klimat walentynkowy myślę, że jest tutaj zauważalny, bo mamy dużo różowego, bordowego, no i trochę złota i fioletu, także takie typowo walentynkowe kolory. No i co? A potrzebujemy na walentynki jakiś super sexy makijaż, co jest bardziej seksownego od dużych oczu, więc tu mamy mega duże oczy, które są przy okazji też trochę kocie. Okej, także już bez zbędnego przedłużania, jeżeli chcecie wiedzieć, jak wykonałam ten makijaż, to zapraszam do oglądania dalej.
We were lying in bed when she said we could enjoy the night instead of thinking about what would happen tomorrow. I said, let's chill for the night. I felt her legs as I turned off the light. But what if we don't take back once we wake up tomorrow? 'Cause you should know that all these memories will be gone once you step out this door. You should know that all this love will be gone once you step out this door. 'Cause I don't care if you stay for the night or forever, because I know all that these won't last forever. Once you go on, I'm gonna find another who will bury our memories never. The thought of waking up and finding out that you're gone is haunting me. I'm losing control. I barely know you, girl, but you made me travel land and sea. That night you saw my soul. 'Cause you should know that all these memories will be gone once you step out this door. You should Know that all this love will be gone once you step out this door. 'Cause I don't care if you stay for the night or forever, because I know all that these won't last forever. Once you go on, I'm gonna find another who will bury our memories never. 'Cause I don't care if you stay for the night or forever, because I know all that these won't last forever. Once you go on, I'm gonna find another who will bury our memories never.
I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że się Wam spodobał, że może zaczerpniecie z niego jakieś fajne elementy, które przydadzą się w Waszym makijażu. A jak zawsze lista wszystkich produktów, które użyłam, znajduje się w opisie pod filmem. Tam też znajdują się informacje na temat mojej bluzki czy kolczyków, także do opisu zapraszam Was serdecznie. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!